Pokolenie mikropłatności od Bonkola. Cały dzień na to czekałem. Dobra, to oglądamy, to będzie giga dobre. Bonkol dzisiaj nagrał wideo, widzowie. Pokolenie mikropłatności. Wczoraj Bonkol siadł i nam napisał ludologa na ludologach, że jest tak ludologicznie poruszony sprawą z Capcomem, że musi nagrać wideo na ten temat. Więc widzowie, oglądamy.
Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale dokładnie w tym roku, w 2024, wszystkie osoby, które do niedawna były uznawane jeszcze za te najmłodsze pokolenie graczy, za tych dzieciaków, które łapią za smartfony, grają w gry mobilne za darmo ściągane z internetu, albo łapią jakieś konsolowe czy pecetowe inne gierki free to play, będą wchodzić w pełnoletność. I całe to pokolenie, łącznie z tymi osobami, które będą miały 18 lat, to jest pokolenie, które nie znało wcześniej świata bez mikrotransakcji. Dokładnie w 2006 roku Bethesda, Armor dla konia, seria Elder Scrolls, to
Co ty gadasz? Ej, nawet nie myślałem o tym w taki sposób. Faktycznie. <laughs> Faktycznie. To już jest pełnoletnie. Co ty gadasz? Pokolenie mikrotransakcji jest już pełnoletnie. Alessa.
właśnie wtedy i po dziś dzień jest rozwijana ta tradycja, czyli pokolenie mikrotransakcji. Moi drodzy, pokolenie mikropłatności. Dokładnie tak nazwałem ten tytuł i dzisiaj porozmawiam na temat wszystkich osób, które wychowują się aktualnie grając w gry, co oczywiście uważam za jedną z najfajniejszych form spędzania wolnego czasu i jedno z fajniejszych hobby, które aktualnie możesz mieć dorastając, ale nawet w życiu dorosłym. Oglądać seriale możesz, oglądać filmy, czytać książki, to jest świetna sprawa. Przede wszystkim edukować się i oglądać treści, które cię cały czas rozwijają, ale możesz też grać w gry. Ale wiesz, możesz grać w gry, ale możesz też grać w gry. To jest różnica. Możesz grać naprawdę dobre produkcje, które nawet ciebie jako człowieka mogą czegoś nauczyć, rozwinąć albo dostrzec w tobie pewne pasje.
O, brotato. Zajebiste. Jeszcze niech Dark Soulsy wstawi.
Ktoś może będzie chciał grać w strategię, ktoś będzie chciał grać w gry souls-like'owe, ktoś będzie interesował się grami bardziej
O! Check. Souls like mentioned. <laughs>
rozrywkowymi. I niezależnie w jakie gry ty grałeś kiedyś, to ważne jest to, że wszystkie dzieciaki, które teraz się pojawiły na świecie i już zaczynają łapać za smartfony, to jest ich pierwszy kontakt z grami, ponieważ smartfona nie trzeba obsługiwać myszką, klawiaturą, wystarczy kliknąć w ekran. To potrafi dosłownie niemowlak. No i tak się pojawia pierwsza styczność z grami. To właśnie dzieciaki, które aktualnie dorastają,
Ej, ja wczoraj przeglądałem streamy na TikToku. Co tam się dzieje, nie? Chłopie, co tam się dzieje na streamach na TikToku? Słuchajcie tego, ja kurwa, ja przeżyłem szok, nie? Czajcie, że na przykład są streamy na TikToku, gdzie koleś siedzi, ma włączoną stronę z donatami dla siebie i ludzie mu piszą bliki swoje i on wpisuje ich bliki i sobie daje donaty tak jakby ich blikami. Ja to zobaczyłem i mówię, stary, o co chodzi, nie? I mówię, kurwa, Wyobrażam sobie, jaki by był ból dupy, jakby ktoś coś takiego robił, stary, na YouTubie albo na Twitchu. A na TikToku takie rzeczy przychodzą, stary, bez echa, są społecznie akceptowalne tam. Patrzę na kolejny stream, typ siedzi, udaje, że będzie jadł ostrego chipsa, gada o tym, że będzie i trzyma tego ostrego chipsa i gada o tym 10 minut. Mówi, żeby followować jego moderację, że rozdaje moderatorów, jak się go tylko zafollowuje i trzeba tylko zafollowować jego, jego dwóch kolegów, z którymi on prowadzi stream i gada o tym i dosłownie przez 30 minut, stary, oglądałem stream, gdzie typ gada o tym, żeby go followować. I tam nie ma żadnej innej treści. Ja to obejrzę i mówię, stary, o co chodzi, nie? Kto to ogląda? Ja mówię, no nie no, może typ ma pewnie z 10 osób na streamie. Kurwa, typ 3000 osób to na streamie to ogląda. A myślę, o kurwa. No mnie pokolenie zoomersów, pokolenie TikToka przeraża. Powiem wam lepiej, scrolluję kurwa dalej, nie? Typiarka pracuje na stacji benzynowej i ma streama zrobionego z pracy na stacji benzynowej. A ja sobie myślę, ja pierdolę, no przecież ktoś jej poda kartę, będą widoczne dane karty i kogoś okradną, bo... No bo głupia pinda tego nie zakryje, nie? I mówię, o co chodzi? Jak ja bym zobaczył coś takiego, no nie wiem, nazwijcie mnie boomerem. Chłopie, ale jak ja miałbym żabkę albo stację benzynową i bym zobaczył, że mój pracownik robi sobie streamy na TikToka w międzyczasie, gdzie operuje, wiesz, kartą kredytową kontrahenta w miejscu takim publicznym, gdzie może coś zostać zlikowane, chłopie, to od razu bym wyjebał, nie? Nie, tragedia fest, nie? Mnie to przeraża, widzowie, jak scrolluję TikToka czasami.
Nie znały świata bez mikrotransakcji. 99% gier, które aktualnie są na smartfonach, są to gry darmowe, bo oczywiście wyświetlają się tam reklamy, mikrotransakcje i inne możliwe opcje monetyzowania tego spędzonego czasu podczas grania na smartfonie. Stąd dzieciaki nie znają innego sposobu na przykład na przejście poziomu, które stwarza im problem, które nie znają na przykład innego sposobu na złapanie nowego pancerza, armoru czy wbiciu kolejnego poziomu, ponieważ on po prostu wolno idzie.
Tak jest.
I dla wszystkich, którzy aktualnie mają po tych kilka, może kilkanaście lat, to jest rzeczą wręcz całkowicie naturalną, że w grach, czy to smartfonowych, czy komputerowych, po prostu istnieje sklep, w którym mogę sobie skrócić drogę, w którym mogę sobie przyspieszyć grę, albo mogę na przykład przeskoczyć aktualnie w poziomie mojego kolegę, który gra tak samo jak ja, tyle samo czasu, taką samą postacią. I jakkolwiek naturalną sprawą, gdy my byliśmy młodsi, nie potrafiliśmy przejść jakiegoś poziomu, nie umieliśmy znaleźć rozwiązania, nie umieliśmy przeskoczyć po prostu danego poziomu, bo było ciężko, to było łapanie za jakąś książkę. Aktualnie na przykład można by było to porównać do szukania informacji w internecie, poradnika na YouTubie czy też w Google.
Poradniczek, no.
To tutaj te dzieciaki nie wychodzą poza tą grę. Wszystko mają w miejscu. Tam mają sklep, dzięki któremu mogą przeskoczyć poziom. Tam mają sklep, dzięki którym mogą kupić klucz czy diamenty, które są potrzebne do odblokowania dungeonu. To wszystko tam jest. Jak przeglądamy sobie stare konsole czy też komputery gamingowe, na których graliśmy, to przypomnimy sobie, że były także możliwości ułatwiania sobie tej rozgrywki, skracania, droga na skróty poprzez wpinanie odpowiednich zewnętrznych, można powiedzieć, gadżetów. Dyskietki, która miała na sobie pewnego rodzaju cheaty, jakieś możliwości skrakowania poziomu. Tak to wtedy wyglądało. Aktualnie to wystarczy karta kredytowa wpisana do konta, a czasami jest to wpisana karta bez wiedzy rodzica. I nie trzeba tutaj dzieciaków jakoś podejrzewać o to, że podkradają w nocy
Kurwa, ja bym nawet nie powiedział, że to jest problem dzieciaków, to kurwa stare chłopy też w to idą. To jest najgorsze.
z portfela rodziców, gdy oni śpią, kartę, spisują wszystkie dane i ten tajny kod z tyłu, a następnie wpisują i kupują sobie potajemnie, bo to nie zawsze tak wygląda. Wystarczy chwila nieuwagi i rodzice po prostu kiedyś, gdy trzeba było cokolwiek zapłacić w internecie dla dziecka, opłacić jakiś wyjazd, abonament, zamówić coś na Allegro, albo jakąś inną usługę w formie abonamentu, która jest aktualnie potrzebna dzieciakowi, no mogły po prostu gdzieś te dane tej karty zostawić, no a dzieci są sprytne i potrafią takie rzeczy po prostu bardzo łatwo przechwytywać. Tu już wchodzimy w temat, w jaki sposób sobie każdy
<laughs> Pisze, mówi, dlatego moje dziecko będzie grało od małego na Ruthlessie HC w PoE, żeby nauczyć ciężkiego życia.
wychowa dziecko, że trzeba uświadamiać. Oczywiście to jest bardzo ważne i w dzisiejszych czasach niestety, ale jeżeli jesteście rodzicem, który nie gra w gry, bo uważa to za głupotę, tym bardziej powinniście się właśnie interesować, bo dziecko będzie grało w gry i będzie interesować się, można powiedzieć, tymi głupotami, jak to właśnie rodzice określają, a te rzeczy są po prostu wpięte wszystkie w internet. Dlatego trzeba cały czas mieć rękę na pulsie. Natomiast wracając do pokolenia mikropłatności, czyli dzieci, które aktualnie wbijają te 12, 13, 14 lat, to są osoby, które uważają także, oprócz tego, że w każdej grze są mikropłatności za całkowicie naturalną rzecz, to to, że większość gier, albo praktycznie wszystkie, są po prostu za darmo. Ja to mówię jako osoba, która na co dzień streamując na Twitchu, nagrywając na YouTubie, czytając setki komentarzy na pędzącym czacie na Twitchu albo w komentarzach na YouTubie, praktycznie codziennie kilka razy albo kilkanaście na dzień, kiedy gram w nową grę, której jeszcze wcześniej nikt nie widział, bo dostałem klucz przedpremierowo i ją pokazuję po raz pierwszy moim widzom, pytają się w ten sposób. Ta gra jest darmowa? Gdzie ją ściągnąć? Ona jest za darmo. Gdzie ją ściągnąć? Gdzie jest link do ściągnięcia tej gry? Ona jest free to play, tak? Komentarze, które od razu sugerują, że młode osoby przyjmują to za całkowicie normalną rzecz, że gry wychodzą free to play. Ja na co dzień właśnie mam do czynienia z osobami, które wręcz no, dziwnie reagują, gdy ja mówię, słuchaj, nie, no za nią trzeba zapłacić, ona kosztuje 100, 120 zł. Te osoby często się dziwią, robią jakąś emotkę na czacie przerażonych oczu i wychodzą. I wychodzi na to, że dla nas boomerów całkowicie
Dobrze, że ja streamuję po nocy i takie dzieci mi nie chodzą po streamie.
Normalną rzeczą było pójście na zakupy, kupienie w markecie takiej gry z płytą CD w środku, w pudełku, włożenie jej do napędu, a następnie zainstalowanie gry, która jest już w całości zrobiona, skończona, gotowa do grania. To już jest coś, co już jest nieaktualne, bo po pierwsze praktycznie nie wychodzą gry w pudełkach, a jeżeli wychodzą, to nie ma tam płyt CD, w komputerach nie mamy napędów, a jeśli chodzi o gry, to często są to wczesne dostępy albo tak bardzo zabugowane gry, w które nie da się grać w dniu premiery, trzeba poczekać wiele miesięcy, a nawet kilka lat. Obecnie dyskutujemy na temat Capcomu, który do gry jednoosobowej, która nawet nie ma możliwości kooperacyjnych, nie ma żadnych znamion gry wieloosobowej. Jest, no po prostu wiecie, tak jak kiedyś mieliśmy Gothica. Gothic dla jednej osoby gracz, bez koopa, bez połączenia z internetem, instalujesz, grasz, to jest twój świat, twoja przygoda. Do Dragon's Dogmy 2 w dniu premiery wrzucili masę mikropłatności. To oczywiście są mikropłatności dotyczące produktów, jakichś przedmiotów, które w większości albo chyba wszystkie można zdobyć poprzez granie w grę. Ale to też w jakim stopniu wyszła ta gra, niedokończona, bez optymalizacji. W tej grze nawet nie ma możliwości rozpoczęcia nowej gry nową postacią. Jak założyliście postać, to po prostu musicie nią grać. I gdybyście przeszli nawet całą grę i by, nie wiem, chcecie od nowa grać, <laughs> jak mi nie wierzycie, to sobie zobaczcie. To po prostu musielibyście tak jakby kupić nową grę. Oczywiście on coś tam przeprosił, tłumaczył, że dodadzą możliwość stworzenia nowej postaci, ale jak można przy takim produkcie za 300 zł pomyśleć o mikrotransakcjach, a nie pomyśleć o tym, żeby móc kliknąć nowa gra. Mikrotransakcje, abonamenty, season passy, to wszystko dotyczyło tak zwanego przesuwania w tym oknie Overtona. Na tyle, żeby po prostu
O! <laughs> Ale widzowie, ludologiczne słowo idzie w świat, no nie? <laughs> Giga dobra, ale to bardzo ważne, widzowie. Trzeba ludzi uświadamiać.
społeczeństwo graczy, żeby klientela no w jakimś stopniu się przyzwyczaiła do tego, że okej, tu zaczynamy abonamenty, na początku będą takie małe, potem będą większe. Wiecie, mówiło się także w kontekście tej gotującej się żaby powoli, że jej od razu nie gotujemy, tylko powoli zwiększamy temperaturę, ale ta żaba już dawno zdechła. No bo wróćmy do początku filmu. Jeżeli mamy pokolenie, które aktualnie będzie miało 18 lat i ma już za sobą historię gamingu tak stworzoną, że wszystkie gry w ciągu ostatnich 18 lat już miały znamiona mikrotransakcji, mikropłatności, no to znaczy, że ta żaba już po prostu nie żyje.
Ludologiczne bingo, nie?
Teraz jest tylko kwestia taka, czy my będziemy na to sobie po prostu tak patrzeć i najwyżej będziemy mówić, że kiedyś to były najlepsze gry i w sumie wszystko to, co mam z tyłu, czyli te pudełka z PSX-a, PC-ta, to faktycznie opłacało się zbierać, bo to był czas najlepszych gier, czyli jak standardowy boomer gamer.
My już nic nie zmienimy, widzowie.
Czy jednak będziemy próbowali się w jakimś stopniu w to zaangażować? Za każdym razem, kiedy jest poruszony temat kontrowersji, jakaś gra wypuściła naprawdę złe mikrotransakcje. Zamiast rozbudowywać właśnie content, to dodają kolejne mikropłatnościowe skiny. I za każdym razem, kiedy ja słyszę, że okej, jak oni kupią sobie tego skina, czyli gracze, to pamiętaj, że twórcy dostaną pieniądze i będą mieli pieniądze na rozwijanie tego produktu. To pomyślcie sobie, czy jest jakaś
Chyba wiem, do kogo bonkol pije w tym <laughs> wypadku.
gra, która zarabiając na skinach dodała właśnie zajebisty content. Może jest takich gier kilka.
Jest. Gra, która zarabiając na skinach dodała do gry zajebisty content. Jest PoE, ale jest darmowe. Są darmowe gry, które to zrobiły w taki sposób. Dota 2 to zrobiła w taki sposób. LOL to teoretycznie zrobił w ten sposób. Tylko że pamiętajmy teraz, powiem to, żeby najebać trochę komentarzy widzowie na YouTubie. Pamiętajmy, że LOL nie jest w pełni darmowy. Nie mówię, że jest płatny, ale mówię, że nie jest w pełni darmowy.
Ale w większości to za każdym razem, kiedy sprzedajecie kilka skórek, to twórcy dostają informację, to robimy kolejne skórki, bo się sprzedają. Zamiast robić za skórki content, to oni zrobią za skórki sprzedane kolejne skórki. To jest chyba oczywiste, bo jeżeli dodadzą darmową aktualizację, to ona oczywiście w jakimś tam okresie na przyszłość przyniesie, powiedzmy, jakiś rozgłos, ktoś znowu nagra recenzję, youtuberzy o tym powiedzą, streamerzy wrócą do grania, ludzie zaczną o
No. Wyobraźcie sobie taką, widzowie, sytuację. Tworzysz grę i możesz wziąć za grę. Wyobraźcie sobie to. Możesz wziąć za grę 100 zł i poświęcić na nią 100% twojego czasu, ale możesz wziąć za grę i to się sprzeda w 100 egzemplarzach. Możesz poświęcić wtedy na grę 80 zł, sorry, 80 zł, poświęcić na to 80% czasu, sorry, 80 zł, nie 800. Ta gra się sprzeda w 80 egzemplarzach. Teoretycznie mniej wydajesz, mniej czasu na tym spędzasz, ale też mniej tego sprzedajesz, ale różnicę pomiędzy tym zapychasz sobie skinami, które będą wynosiły 1% twojego czasu. Wydajesz mniej, mniej czasu nad tym spędzasz, bo na te skiny spędzisz 1% czasu. Sprzedasz tego mniej, ale różnicę i tak sobie będziesz w stanie bez żadnego problemu wypełnić. I to jest w tym wszystkim najgorsze, że ludzie zapominają o tym, że te gry mają gorszy content, bo jest ich procentowo mniej. Nawet jeżeli to się przełoży na to, że się gorzej sprzedadzą, przyjmując taką sytuację, to się to zapcha stary skinem i tyle.
tym mówić, że jest nowa mapa, ej, jest aktualizacja, hotfixy, chociaż dodane w kwocie, którą zapłaciłeś podczas
A dobrą tam matmę w sumie zrobiłem, nie? O tak wyszło. <laughs> Śmiesznie to wyglądało, bo dałem 80, 80 to jest 80, nie? Ale <laughs> dobrą dałem matmę jak Blizzard, to nie? Że tu 100, tu 100 i 100 sprzedanych sztuk. Ale
Z premiery. I ta gra powinna być w jakimś stopniu rozwijana. Oczywiście płatne DLC, nie mam nic przeciwko. Płatne dodatki, czyli DLC-ki, można powiedzieć, nowe mapy, nowe kontynenty, nowe linie fabularne. Całe wielkie przygotowane dodatki do gier jednoosobowych bądź wieloosobowych, z tym nie mam problemu. One często dodają kilka, a nawet kilkanaście godzin dodatkowej rozgrywki. A chociażby Cyberpunk, nawet ostatni dodatek, to była naprawdę fajna zabawa na wiele kolejnych godzin. I to nie za tak wielką cenę, można powiedzieć, przeliczając godziny zabawy do zapłaconej ceny. Ale jeżeli my w tym momencie, jeżeli wszyscy gracze, młodzi, starsi, łapią się na tym, że każda jedna mała skórka, mikropłatność, która naprawdę tylko i wyłącznie może zaszkodzić dalszemu rozwojowi tej gry, nazywa właśnie to małe gówienko DLC-kiem, no to jest źle. Jak przypomnę sobie jeszcze czasy, gdy ja miałem tam z 15 lat, 16, to graliśmy w przeglądarkowe gry.
O game.
Nie wiem, czy ktoś grał w OGame, w jakieś Byte Fighty, w gierki jak Plemiona, Travian i tak dalej. To były gry przeglądarkowe, które miały mikrotransakcje.
To Gladiatus, czy nie?
One wtedy działały raczej na wysyłaniu SMS-ów. Wiecie, za wysłanego SMS-a za 5 zł dostawaliście na przykład przyspieszenie w budowaniu waszej bazy albo zregenerowanie waszych sił. I tam też były mikrotransakcje, były takie właśnie wykupywane, ale to były rzeczy, no ewidentnie pay to win. Natomiast po latach zdaję sobie sprawę, <laughs> jak wielkie gówno to było. Najgorzej jest, jeśli ktoś jest młody i oczywiście popełnia te błędy. Młodość jest od tego, żeby jednak później może na tych błędach wyrosnąć i nauczyć się ich już nie popełniania. Najgorsze jest to, że są gracze, którzy mają naprawdę
Ja też tak mam, Piotrek. Ja do tej pory tak mam, że jak słyszę DLC, to myślę o dodatku. O dodatku, który rozbudowuje grę, który doda kolejny akt, kolejny rozdział. A teraz o DLC i ja na przykład tak zostałem totalnie, czuję się oszukany przez na przykład CD Projekt, jak oni mówili, że do Cyberpunka wyjdą dwa darmowe dodatki z contentem. Ja wtedy myślałem, kurwa, zajebiście, no to kupię tego Cyberpunka za 200, jeszcze dwa DLC-ki, które rozwiną grę, będą już w to wbudowane. Super akcja. A to się okazało, że to było możliwość kupowania mieszkań i dwa auta dodatkowe, nie? DLC, od czego to jest skrót? Downloadable content, czyli content do pobrania. No.
po 30, 40 lat i więcej i nie widzą żadnych problemów w mikrotransakcjach.
Więc teoretycznie wszystko się to wpisuje. Patch do gry jest teoretycznie DLC-kiem.
Mało tego, wielokrotnie uważają, że przecież mikropłatności nie powinny być żadnym problemem, jeżeli nie tworzą pay to win. Czy na przykład skórki, które zmieniają wygląd twojej postaci w grze wieloosobowej. Pomyślmy sobie, że już w 2018 roku, dokładnie 6 lat temu, a ile od tego czasu zmienił się w ogóle game dev, jak bardzo rozwinęła się branża gier. Po drodze mieliśmy pandemię, podczas której mnóstwo ludzi grało w gry. To już wtedy był raport, że 69% graczy, konsumentów akceptuje mikrotransakcje, a 6% ze wszystkich klientów Po prostu z nich korzysta. Stworzenie gry darmowej, czyli free to play, w której są mikrotransakcje, jakieś abonamenty i tak dalej, skórki, itemy do kupienia, w taki sposób, aby nie wpływało to w żaden negatywny sposób na dalszą rozgrywkę i w ogóle rozwój, balans tej gry, jest naprawdę bardzo trudny. Niewielu grom to się udało. Wiele gier nadal ma to zepsute, ale gracze nie widzą w tym problemu.
Poe.
To świadczy tylko o patologii, która
Nie, ej, widzowie, jakie waszym zdaniem są gry, którym udało się zrobić to, że są w pełni darmowe? W pełni darmowe, podkreślam, jest cały content odblokowany, jak tylko włączysz grę. No LoL nie jest, no LoL właśnie nie wpisuje się w to. I do tej pory są jedyne dwie gry, które mi przychodzą do głowy. Fortnite, stary Fortnite, Dota i PoE. Ale nie wiem, nie jestem pewny, jak to wygląda w Fortnite. CS nie ma rankedów. Apex? Apex nie ma jakichś postaci za paywallem? Jak LoL? Typu, że możesz je kupić, ale Apex jest jak LoL, no właśnie. No, to kurwa ciekawe. PUBG. PUBG jest już w pełni darmowe. A no tak, ono wyszło wtedy, co walnęło pik graczy, to chyba weszło do ten Fall Guysy. Ale ja mówię, Fall Guysy nie są darmowe, chyba że przeszły już na darmówkę. W Docie nie zagrasz rankedów fresh contem. No nie, ale po prostu to wymaga od ciebie konkretnej ilości meczy, ale nie możesz kupić tego. Nie możesz kupić zagrania rankedów. Bardzo dobrze, że masz takie ten obostrzenie, że nie możesz na nowym koncie wchodzić i meczy trollować. To musi być coś takiego. No, to ciekawe, widzicie? Nie ma dużo tego.
się rozwija wokół graczy. W badaniach z zeszłego roku możemy przeczytać, że jest to od 5 do 20% spośród wszystkich graczy w grach darmowych, czyli free to play, którzy korzystają z mikrotransakcji.
100 godzin trzeba mieć, zanim zagrasz rankedy.
A Electronic Arts oraz FIFA tutaj mocno przodują, jeśli chodzi o regularne wypuszczanie gier z roku na rok, z każdym kolejnym coraz to bardziej wyśrubowanym sposobem na monetyzowanie kolejnych paczek i zdobywaniem kolejnych pieniędzy. I teraz co może zrobić gracz? Co może zrobić zwykły śmiertelnik, który lubi grać w gry, który wychował się na graniu na PSX-ie, na Atari, na Amidze, na pierwszych grach na Windowsie 9.5, 9.8, na XP-ku, gdzie wtedy spędził swoje najlepsze lata? Co my możemy dzisiaj zrobić jako boomerzy, jako osoby po 30, zbliżające się gdzieś tam koło 40, a może i dalej? Każdy z was, kto kupuje gry na Steamie, na innych portalach, gdzie można wystawiać ocenę, jeżeli wam się nie podoba jakieś podejście do danego tytułu, to macie taką możliwość, można powiedzieć o wolności słowa i krytykowaniu.
Szczerze nic już.
Dopóki nie używacie bardzo zabronionych i wulgarnych słów, to możecie napisać praktycznie wszystko w waszej recenzji. Jeżeli uważacie, że mikrotransakcje zepsuły daną grę, to piszcie o tym i mówcie. Nie wstydźcie się, nie uważajcie, że wasze zdanie nic nie znaczy.
Jeżeli wy uważacie, że wasze zdanie nic nie znaczy, to dokładnie tak będzie. Wasze zdanie nic nie będzie znaczyło, bo i tak będą wciskane kolejne gówniane produkcje, tyle nastawione, żebyście tylko i wyłącznie zapłacili i zapomnieli o tej grze za 2-3 miesiące, bo nie opłaca się jej po prostu, nie opłaca się jej update'ować. Ludzie pogadają, coś tam zapomną, złota rybka i będziemy zbierać od nowa. Bądźcie krytyczni, jeżeli jakaś gra po prostu kosztuje za dużo i na przykład jest źle zrobiona, źle zoptymalizowana, ma słabą mechanikę, nudną, powtarzalną, wcale niegrywalną rozgrywkę, to o tym powiedzcie, napiszcie, nagrajcie materiał. Teraz każdy może być twórcą, nawet na TikToku możecie nagrać jakiegoś shortsa na YouTubie i wrzucić to i powiedzieć, że mi się nie podoba. Bo, no i właśnie, tutaj bardzo ważne, żebyście po prostu argumentowali. Bo gadanie, że dobra, dobra, bonkol, mi tam się podoba, nic nie wnosi, to nic nie wnosi, to tylko i wyłącznie powoduje, że się odechciewa czasami.
No mi się nie podoba.
Ale niekoniecznie to my musimy się dostosować do trendów, które są w game devie. W tym filmie, w którym było dużo gadania i jeżeli macie podobne zdanie bądź całkowicie inne, liczę na dużą ilość komentarzy, przede wszystkim od osób, które w swojej rodzinie mają właśnie zaobserwowane takie sytuacje, że jakiś tam brzdąc dorasta, już łapie za smartfony, już gra i tak dalej. To napiszcie
Bonkol tak rodzinnie podchodzi, a ja zupełnie z drugiej strony, kurwa. Bonkol, żeby dzieciom było dobrze, a ja myślę, kurwa, jak totalny hedonista, żeby mi, kurwa, było dobrze. <laughs>
spostrzeżenia z perspektywy ojca, jakiegoś kuzyna, może brata. Jak wy obserwujecie to? Czy faktycznie jest u was też tak, że te dzieciaki całkowicie normalnie traktują płacenie pieniędzmi i to jeszcze nie swoimi, bo dzieciaki nie rozumieją jeszcze tej wartości? Czy faktycznie dla nich to nie jest żaden problem, że tam kliknąć coś, kupić albo poproszenie rodzica, żeby zakupić kolejne diamenciki, żeby przejść poziom? Jestem bardzo ciekaw, czy to pokolenie mikropłatności było przez was zauważone. No bo faktycznie jak ktoś tak nie śledzi tematu, może tak jak my, jacyś tam dziennikarze, twórcy i tak dalej, którzy na co dzień obserwują dramy i afery oraz patologie związane właśnie z tworzeniem gier, no to mógł to ktoś przegapić i nie zdać sobie sprawy, że ej, mamy 2024, obudź się. To nie jest 2005-2006 rok. Piszcie w komentarzu, będzie mi miło, jeżeli będzie tu aktywnie, jak napiszecie jakieś komentarze, dajcie łapkę też. Pamiętajcie o tych dzwonkach, bo ostatnio sprawdzałem,
Dobra. Jest łapka, jest łapka. To tyle. No, widzowie. Nie wiem, ja mam wrażenie, że jest już naprawdę bardzo późno, że jakiś totalny ostracyzm może by cokolwiek pomógł, ale nie wydaje mi się, że jest jakakolwiek możliwość wytworzenia takiego ruchu już teraz, takiej rewolucji.
Capcom naprawdę mi już pokazał, że jest tak daleko. No nie wiem, no myślicie, że drama z Capcomem zakończy się w taki sposób, że żaden inny deweloper już czegoś takiego nie wprowadzi? Mi się szczerze nie wydaje, żeby to się zakończyło czymś takim. Ten Capcom to już, z mojej perspektywy, to już był taki gwóźdź do trumny. Jak rzeczy z Diablo nie podziałały, jak tam jakieś takie oburzenia, jak ze Starfieldem, jak te early accessy i ludzie to zaakceptowali, to Capcom wziął, sprzedał się dobrze. Inna firma popatrzy na słupki, no że ponarzekali, ponarzekali, ale kupić kupili. Ktoś już nam przetarł szlak, nie będziemy już pierwszymi tymi złymi, prawda? Już Capcom będzie tym złym. Jedynie co napiszą, że jesteśmy tacy sami jak Capcom, a kupić i tak kupią, nie? No, to już niestety, widzowie. To, co mogłoby pomóc, to nie jest możliwe do wytworzenia, tak mi się wydaje, serio.